Dzień dobry bardzo, moi drodzy, z tej strony Cyfer, z The Binding of Isaac i gramy dzisiaj w Greeder Moda. Dzisiaj czas na Azazela, słuchajcie, ponieważ na tej postaci Greed Moda mam co prawda rozwalonego, ale Greeder Moda nigdy. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Jakoś kurczę blade tutaj nie robiłem. Bardzo dobrze, na start kurde HP upa dostajemy. Dzień dobry, moi kochani, oczywiście łapa w górę musi być, mam nadzieję przynajmniej, że materiał wam się na tyle spodoba. Ja! Oj, zaczyna się bardzo dobrze, moi drodzy. Zaczyna się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Cóż mogę powiedzieć? Maraton, słuchajcie, Greeder Moda trwa. Pamiętajcie o łapie w górę i subskrypcji na kanale. Bo przypominam, że tutaj specjalne serie, no iż kurde, lepiej być nie mogło po prostu. Dodatkowe życie, jeszcze przedmiot Gapiego. Zaczynamy, słuchajcie, w takim razie robić falę już powolutku. Ja sobie jeszcze tylko zobaczę, czy nie ma tutaj dodatkowych coinów jakichś. No niestety nie, więc lecimy dzisiaj, słuchajcie, z Azazelem. Tak jak wspomniałem, słuchajcie, możecie pisać oczywiście, jaką postać chcielibyście w kolejnym materiale. Dzisiaj stwierdziłem, że wezmę sobie tego Azazela, z racji, że samego Greed Moda na nim już robiłem, a Greeder Moda jakoś tak jeszcze okazji nie miałem. Także cóż mogę powiedzieć, moi drodzy. Możecie pisać kolejną postać, jaką chcecie. Ja w większości i tak nie mam jeszcze Greeder Modów zrobionych. Tam chyba tylko kilka postaci, z tego co wiem, Isaac mam zrobiony, więc to akurat odpada. Ale taki na przykład Azazelek, to widzicie pięknie, elegancko, kurde lebele. Zagrać sobie można. Z tego co widzę, nowi przeciwnicy się też pojawiają. Okej, będę musiał bardzo, ale to bardzo uważać. Druga sprawa, dzisiaj będziemy szli chyba na Angel Roomy. Tak mi się wydaje przynajmniej, że będzie dużo lepiej, kurde lebele. Jakiś secret hearcik, coś tego 5, kurde bele by się przydało. Która to fala? Ostatnia, dobra. Będę musiał, kurczę blade, po item iść, kurde bele, jaki jest tam, jaki nie wiem. Jezus Maria, przepraszam, że tak niewyraźnie mówię, ale dopiero rano, kurde lebele, i dopiero siadłem do nagrywek, szczerze mówiąc. Co mam jeszcze do powiedzenia? Nie wiem, kurde lebele, co tam u was, moi drodzy? <laughs> Możecie mi powiedzieć, ile tam godzin w Isaacu. My się zbliżamy coraz bardziej. Kurde, bo to są naprawdę świetne itemy. Deep Pocket w ogóle. Nie wiem, czy mi się opłaca, na dobrą sprawę, bo on ma fajny efekt działania przy czyszczeniu pokoi, kurde lebele. Z drugiej strony Magic Masha, no nie, no nie mogę go, kurde, pominąć, więc wiecie co, lecimy z bossem. Lecimy z bossem, zobaczymy, czy mi na kluczyk będzie starczyć. Bo naprawdę co jak co, ale Magic Masha to ja odpuścić nie mogę, okej, what the fuck? Chyba trochę przedobrzyłem. Tak, to jest na pewno to, co chciałem powiedzieć. Dobra. Uważamy, kurczę blade, bo monstera mnie tutaj dwa atakują. I to są jeszcze greedy monstera, czerwone maluszki. Oj, panie drogi, kurde lebele. Oczywiście, moi drodzy, jeśli macie, jeszcze raz przypomnę, jakieś fajne modyfikacje na różne tryby w Isaacu, Piszcie w komentarzach, bardzo, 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 bardzo wdzięczny będę wam, jeśli napiszecie. Ja też trochę się, słuchajcie, rozpraszam tutaj, bo mam jeden mały problem. Obecnie jestem jeszcze na słuchawkach dousznych i gubią kurcze blade gnojstwa zasięg po prostu co jakiś czas i mi się dźwięk przerywa, kurde, w czasie gry, więc muszę się naprawdę skupiać na tym, co się na ekranie dzieje. A to mi się, kurde, nie do końca podoba. Dobra, pięknie, panie Polyphemus. No nawet jak sobie oberwę, to jakoś tak tragedii nie będzie. Dodatkowe 2 HP dzisiaj mnie tutaj fajnie ustawiają. Dobra, panie Devil Room, pana olewam. Kurde, że tych skrzynek nie mam jak otworzyć. Tu mógłby być item. O, standardowo, moi drodzy. Oczywiście smacznej kawusi smakować musi, kurde lebele. Swój kubeczek kawusi, że tak powiem, mam. To jest taki dosyć useless item, ale bierę, kurde. Jak dają, to bierę, że tak powiem. Szkoda, Devil Room był tylko i wyłącznie stratą. Co tutaj mamy? Plecak. Plecak bardzo fajny. Mamy skrzynkę, kurde, i tak naprawdę, no co, no nic jakiegoś specjalnego tutaj nie ma. Przydałby mi się, słuchajcie, jakiś sposób na generowanie pieniążków, nie? Jakby taki wooden nikiel mi się trafił, albo... Kurde, no nie wiem. Keeper's Eye. Uuu, to byłby fajny item, kurde. Keeper's Eye trafić. Generowanie pieniążków. Naprawdę by mi się, kurde, lebele przydało. Dobra, jak w ciebie się uderza? Okej, w ten sposób, bo są nowi przeciwnicy z moda. Swoją drogą, przypominam o kanale głównym, słuchajcie, jeśli lubicie Minecraft, to bardzo serdecznie polecam kanał główny, plus jeszcze dodatkowo odcinki z Isaaca tam się pojawiają. Druga sprawa, lista modów jest dostępna, słuchajcie, na karcie społeczności na moim głównym kanale, więc polecam serdecznie. Moje obecne, że tak powiem, mody możecie tam sobie, słuchajcie, sprawdzić, no i zobaczyć, czy nie chcielibyście, słuchajcie, takiej samej paczki jak ja sobie złożyć, bo ja oczywiście gram na paczce 60 plus modów obecnie, więc no jest ciekawie. Dlatego moja gra wygląda w taki sposób i nie jest podobna ni w ciul do waszej, kurczę blade. Czekajcie, mam zaproszenie do rajda w Pokemonach. Okej. Swoją drogą, jeśli gracie w Pokémon Go, można mnie dodać do znajomych. Jak najbardziej. Jeszcze jak, kurczę blade. Tylko musicie mi dać znać, widzowie drodzy. SpongeBombsy. Okej. Taki se item. Działa fajnie, jeśli chodzi o przeciwników, którzy będą w nas strzelać, bo właśnie się wtedy ładują te gąbki. Okej. A to było całkiem clever użycie tego. Co my tutaj mamy? A, przeciwniczek bardzo prosty. O Jezu, jak mi się naładowała ta gąbka przed chwilą. Toż to aż mi się podoba, kurde. Dobra, panie czempion, otwieraj się. Pięknie. Pięknie, elegancko, haj, kurde, levele. No i teraz co? No teraz teoretycznie... Czy ja chcę coś kupować? Kurde, no plecak mnie korci. Naprawdę, co jak co, ale plecak, kurde?
Wywołuje, że tak powiem, chęć zakupu. Nie wiem. Kurde, nie wiem. HP nie kupuje, kurde, lebele, bo byłoby zmarnowanie pieniędzy. Ło, dzień dobry, panie Bumbo? Boże, to jest bohater innej gry od twórcy Isaaca, z tego co wiem, nie? Ty masz swoją autorską grę o kumple. Tylko kurde, Bampo? Bampo? Bampo chyba się nazywasz, jeśli dobrze pamiętam. W ogóle mam nadzieję, że mikrofon mi się nie podgłośnił, kurde lebele. No dobra, bierzemy to, kurde blade. No i co? Nie walczę z aniołem. Wolę nie ryzykować na tym piętrze. Zachowam sobie pieniążki, słuchajcie, na kolejne 3 HP. Bardzo ładnie, muszę powiedzieć. Ja oczywiście łyk kawusi sobie muszę wziąć, bo jak żeby inaczej zwilżyć gardziołko. Dobra. Kolejny HP. Tu mamy skałkę do wysadzenia, okej. What? Yamrip. Grants one Bone Heart. Okej. Dobra, to mi się podoba szczerze. Bonharciki to super sprawa. Tears Upik. Kurde lebele, ja bardziej bym jakieś range upy dzisiaj potrzebował. W szczególności, że będziemy walczyć później, kurde lebele, z tym cwaniaczkiem na dole. Uuu. Angel items instead of key. O Jezus Maria, to teraz no to walka z aniołem nabrała sensu. Dobra, wiecie co? Ja wiem, że to jest Tears Up. Rolnę sobie. O ja pierdyle, nie no. Kurde, panie drogi. Panie drogi, jeszcze itemy na przecenie. Okej. To jest świetne. Jadymy, kurde. Rozkładamy sobie sponge'a. No i dwa ciulowe itemy mi się trafiły. Dobra, biorę Giant Cellsy. Teraz tak, Sprinkler, kurde, no niestety poświęcę Sprinklera. Mam też ten item, kurde, z Angel Roomu, nie? Ale bardziej nawet item Gapiego rozłożę, bo mogę dostać właśnie coś tego rodzaju. Biorę tego ziomeczka, bo on mi gwarantuje dodatkowe karty, słuchajcie. No i sorry, sorry, sorry Bonharty, kurde lebele. Taki los. Ale mogę pozbyć się itemów, których za bardzo bym nie chciał, więc GB Bag. Co? Dobra, mogę GB Baga rozwalić. Addict. Pills enemy will start peeing in the room. These enemies will continue to Shopkeepers can be hired for by standing near them for the half second. Okej. Rozumiem, że muszę mieć przy sobie 15 dolców i jestem w stanie go zatrudnić jako mojego pomocnika. Ciekawe, dobra, no takie kurde trochę ciulowe, że tak nawet bym powiedział, ale dobra. Pięknie, ładnie, elegancko możemy kurde bele walczyć z przeciwnikami. Mnie i tak w tej chwili bardziej interesuje, <clears throat> co mogę dalej dostać. Z drugiej strony, kurde, tego kielicha, no mógłbym poświęcić. Teoretycznie item albo jakości 3, albo 4, więc mógłbym z niego uzyskać coś naprawdę bardzo fajnego. Z trzeciej strony boję się, kurde, rozkładać takie itemy. Z czwartej strony, kurde bele, Już mi się strony powoli kończą. W ogóle, aha, ale kupsko, ten duch nie działa w takim pomieszczeniu! Ale zdupiłem! Bo ten duszek ogólnie daje, słuchajcie, tak na normalności, kurczę blade, daje nam karty, kiedy rozwalimy przeciwników w kolejności, którą on nam wyznaczy. Ale z tego, co widzę, niestety w pomieszczeniach tego rodzaju, no to on nie chce za bardzo działać, więc trochę lipa, więc będę się go pozbywał na pewno. Na szczęście mamy jak. Jezus Maria, ile tego się tutaj, kurde bele, pojawia. Chodźcie, robaczki, kurde lebele. Pięknie, ładnie. Zbierzemy sobie kasiorę, kurde lebele. Mamy itemy w ogóle na przecenie, więc to też jest super. Restores half of health each time you swallow a pill. Nie no, to najpierw, kurde, rozwalę tego ziomeczka. Rozkład, że tak powiem, na części pierwsze. No i to są gówniane itemy, szczerze. Kurde, tylko nimi sobie nie mogę załadować tego przedmiotu, trochę szkoda. Dobra, to jest jakoś jeden, to jest jakoś jeden. Jedno orbital, drugi orbital, friendzone. Siema. No i co? I mówiłem o tym kielichu, nie? Rozwalam go, bo właśnie mogę dostać, kurde, bele, na przykład takie Crown of Martyr. No i to jest super damage up, kurde. To nawet nie jest damage up, a damage mnożnik. Problem w tym, że nie mam gdzie załadować sobie teraz kostki, więc boję się, że do Angel Roomu wejdę, kurde, na wyładowanej, nie? Ale dobra, jeszcze walka z bossami. Może, kurde, uda mi się jeszcze kupić co nieco. Na razie Big Hornik, kurde, lebele. Ach, będę miał kasę, żeby coś kupić sobie na załadowanie. A damage up naprawdę wart, słuchajcie. HP i tak nie tracimy, bo HP upy już raz dodane, kurde, zostają z nami. Więc pięknie, ładnie, elegancko, kurde. A zrobiliśmy sobie mnożnik damage'a, jakby nie było, całkiem przyjemny. Dobra, Deadbearda mogę sobie, kurde, zjeść. I co? No i teraz już, kurde bele, tak naprawdę nie konsumujemy itemów. Dlaczego? Czekamy na Angel Room. Liczymy na item jakości 4 i wzwyż, to raczej nie ma wzwyż itemów. Ale czekamy, słuchajcie, na Angel Room, czekamy na item, zobaczymy, co dostaniemy. I dopiero jakiś lepszy. A dostałem Devil Room. O, a to wiele zmienia, dobra. Ale wejdę, wejdę. Wiecie co, skorzystam z Devil Roomu. Ten jeden raz. Huge damage bonus after killing the enemy, which quickly decrease. Give you a small damage bonus for each monster. No brzmi to ciekawie. Trochę zdupiłem, bo mam ten kurde piórko i miałbym dodatkowy item z Angel Roomów, ale okej. Item jakości 3 z Devil Roomu, który teoretycznie tymczasowo zwiększa nam damage. Może to być warte swojej ceny, że tak powiem. Wow. Co se kurde bombkę postawiłem? Siema Robo Baby. 2/3 przemiany w Conjoint. Oj, bardzo, bardzo bym chciał. Tears Up. Bardzo dobrze. To jest też coś, czego potrzebujemy. Mój range jednak płacze. I tu jest kurde technologia 2. Holy moly. Święta krowo, co tu mi się trafiło, kurde lebele. Ale mamy też pas, kurde, za 7, więc to jest taki tani przedmiot. Jak będę chciał kostkę naładować, to będę musiał go wziąć. No dobra, bier kostkę, kurde.
Lights up damage. Okej, item jakości 3 dostałem za to. Spoko. Jakaś jedna z tych nowych mechanik, których ja kompletnie jeszcze, że tak powiem, nie rozeznaję do końca. Z racji, że naprawdę, słuchajcie, od dłuższego czasu nie mam tego moda. Tylko od bardzo krótkiego. Jezu, ten item z Devil Roomu? Damage do kurde 30? Holy fuck! Dobra. Ja już widzę, że to się opłacało. Szczególnie jeśli kurde bele ten cwaniaczek Greeder zrespi sobie armię pomocników, to bez problemu będę mógł sobie zboostować staty do ponad setki, kurde lebele. I w cwaniaczka pierdzielnąć. Dobra, widzę, że coś przycisnąłem przypadkiem. Więc biorę to. Elegancko, elegancko, kurde, Brimstonic technologia. No kurde, more iconic combo, tell me. Trochę kurde dzbaniacze niestety na przeciwników, o, ale kurde, nie ma tego złego, nie? Dobra, cyk, 30 obrażeń, cyk, 30 obrażeń, to mi się podoba. Dobra, mój najbardziej nienawidzony przeciwnik, bo on się może otwierać totalnie randomowo. Ty, kurde, Franco jedna wredna, byś się otworzył przed szefem, kurde. Dobra, pięknie, ładnie, mini bossek rozwalony bez żadnego diffu. Wręcz powiedziałbym default, kurde, jak przeciwnik niby default, kurde, ale powiem tobie, ło, nie mam z tym przeciwnikiem żadnego diffu, niby, kurde, trzymam sobie tutaj 2,5 kilo bifu. <laughs> Dobra, w sensie teraz mi się bardziej opłacają przeciwnicy, którzy coś respią tak faktycznie. Jeśli ja mam dostawać, kurde, damage upa tymczasowego po każdym. W ogóle damage 19, 25. Czy ja, przepraszam, nie wiem, dostałem jakiś stały damage up już? Nie wiem, kurde, nie wiem, ale mój mnożnik jest piękny. No tell mi, kurde, more piękny, kurde, damage mnożnik w tej chwili. 2, 25, jeszcze jakiś, kurde, krikecik teraz by się przydał, albo if maskarę i... Elo! Dobra, siema Devil Room. Item Gapiego. No już jeden mieliśmy, mam nadzieję, że zjedzenie go nie niweluje tego efektu. Dobra, idziemy, kurde, w taki, bo ten duch jest wart tego. Jezus Maria, przepraszam najmocniej, ale kawką mi się teraz odbił. A jeszcze łyknę, kurde, a co? Soul of Eden. No na bogatości widzę, dobra, Soul of Eden. Ogólnie to ekstra, kurde, to się opłacało, słuchajcie. Nie no, panie drogi. Panie drogi, kurde lebele. Panie drogi pierogi. Ja pierdyle, jeszcze ile pieniądza mi się tu trafiło. Dobra, mam potato, który sobie wezmę, bo to jest HP up. A skoro już, kurde bele, oddałem pozostałe HP, to ten. Ale Lump of Coal, niesamowity item. Niesamowity po prostu. Prześwietny damage dostałem w tym momencie, kurczę blade, jakby nie było. Z technologii. Bo niestety no, z moim Brimstone'em z racji ograniczonego zasięgu nie działa to za dobrze. Dobra, przeciwnicy rozpadają się na pociski i kolejny HP upik. Pięknie, ładnie. Czym więcej HP, tym lepiej, kurde lebele. Guppy's Paw chcesz. Dobra, bierz Guppy's Paw. Mam nadzieję tylko, że ty nie zjadasz tych itemów na tej zasadzie, że kurde bele później...
Okej, to jest bardzo ciekawe. Że nie zjadasz tych itemów na zasadzie, że one później się nie naliczają, bo to byłoby kupowate trochę, ale kurde, i dobre, jest fenomenalnie. W ogóle tutaj mamy Explosivo. Kurde, no przedmiot po prostu. It's nur fantastic, meine Freunde. Sehr fantastisch. Dobra, ja muszę, kurczę blade, tutaj uważać, bo oberwę. Dobrze, że mam tego kurde bele potrójnego Brimstone'a już, ale moi drodzy. Muszę też na siebie bardzo, ale to bardzo uważać. Szkoda, że to na technologię nie działa. Mogę tylko powiedzieć. W ogóle moje duszki, kurde, bardzo, bardzo pomocne są w tej chwili. What the fuck? Le what the fuck? Dobra, ostatni przeciwnik. Kurde lebele. Obrywałem od ogniska parę razy. No ale no nie ma tego złego, moi drodzy, no nie ma tego złego, nie? I dokładnie coś mi damage, kurde, spadł. Chociaż to jest możliwe, że przemiana conjoint sprawiła, że mi damage, kurde bele, spadł. W końcu jako tako, kurde, ona tak działa, nie? Że mi damage maleje w zamian za to, że mam, kurde, potrójny strzał. Siema. O Jezus, wy tu musicie być na dole? Serio? Dobra, na szczęście, kurde, na bonusie z damage'a jeszcze poleciałem. O, mój przeulubiony przeciwnik. Super. Cudownie się z wami walczy. Dobra, już szans i tak, że tak powiem, na inny pokój niż Devil Roomy nie mam. No Little Hornik, nie? Little Hornik. Lil Abaddon mnie nie interere dzisiaj tutaj. Ale Little Hornik, kurczę blade. Czym więcej efektów, tym lepiej, nie? Szczególnie, że Explosivo dostałem przed chwilą. Hail Princess, mega ciulowa karta. Ace of Hearts. Wow! Ała, aż mnie głowa zabolała, kurde lebele. Świetna karta. <laughs> Świetna karta, dodatkowe HP. Za frajer. Na kolejnym piętrze walczymy z Gridem już. O Jezus Maria. Ale ja nie mam much. Oh my god. I co ja mam zrobić w takim wypadku, kurde? No nie, no to biorę, kurde, to wiadomo, że biorę. Teraz muszę wykombinować, w jaki sposób ja muszki będę generował. Może jakieś, nie wiem, Guppy's Head? Nie, tu nie ma akurat, dobra. I found pills. Range up, o, dziękuję bardzo. No, że tak powiem, bardzo fenomenalnie mi się tu trafiło, wręcz podręcznikowe zagranie. W ogóle te duszki, kurde. Ciekawe, czy one się skalują z moim damage'em. Tego to akurat nie wiem. Możecie mi więc napisać, moi drodzy. Bo jeśli by się skalowały z moim damage'em, no to kurde, przeciwnicy mają przekichane. <laughs> Oj, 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 jeszcze jak. Dobra, coś mi się tu zrespiły. Aha. Mini boski, kurde, lebele. Siema. Taki mini, bo nie mini, kurde, lebele, ale dla mnie mini w tej chwili. Mini, mini money, yo. Rozdupcamy przeciwników sobie flow.
Słuchajcie, w ogóle może byśmy sobie ustalili jakieś konkretne dni co do materiałów. Możecie mi napisać w komentarzach, słuchajcie, w jakie dni, nie wiem, taki Isaaczek mógłby wpadać. Tak jest. Moglibyście napisać, kurde lepele. Czekam, słuchajcie, na komentarze i gówno. <laughs> Dobra, ziomuś. What the fuck? What the fuck? Co? Excuse-moi? Jakby... Okej, dostałem to w słabym timingu, że tak powiem. Timingu. Timing nie był najlepszy. Ale pyk, złota muszka. Dobra, ty musisz chyba w kogoś wlecieć, nie? Żebym ja mógł złoto z niego dostać. Ja pierdyle. Siema. A, z bossów to nie działa niestety. O kurde levele, dobra. Nie! Nie chciałem go rozdupcyć! Dobra, teraz nie będę ten. Zresp mi coś. Tutaj, tak! Jest! <laughs> Dodatkowe złoto! <laughs> Mnie to loto! Ja chcę to dodatkowe złoto. No kurde bele, moje familiary dokończyły robotę. Dobra, tutaj nie było czego kupować. Ja pierdyle, jak mi zepsuły po prostu. A mógłbym jeszcze tyle pieniędza dostać. Dobra, kurde, nie, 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 nie dam się prosić. What the fuck? What the fuck? Dobra, tylko byleby tym nie oberwać i będzie naprawdę fajnie. Ja pierdyle, no patrz to. Brim bomb. Jest, dobra, super secrecik, jak się spodziewałem. Ło! Nie mogę spać, serio? Ale kupa. Abym się kurde drzemnął. O! Dobra, to są dodatkowe muchy dla mnie, bo jestem Belzebubem. Dobra, panie Belzebubie, idziemy kurde na walkę z bossem. Co wam powiem dzisiaj? Kurde, naprawdę świetne podejście nam się trafiło. No co ja powiem? No jeszcze jak, kurde. Pyk! <laughs> 25 cencików, mhm. Znaczy teraz pieniądz to mnie aż tak nie cieszy, what the fuck? Penny Stirs normalnie, kurde lebele. Nie cieszy mnie, bo będę go z tych pieniędzy leczył, nie? Pyk. Aha, nie, nie, nie ten. Okej. Jezu, jego pieniądze też mnie boostują. Matko Bosko. Tylko mam Penny Tearsy i to mnie nie cieszy akurat.
Dobra, dawaj kluczyki, kumpel. Jak dasz kluczyki, nie będę cię ten, nie będę cię bił. O, czekaj, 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 nie bijemy, nie bijemy, nie bijemy. Niech się respi. Fucking muchy. Dobra, cyk. Teraz, kurde, nawalamy. <laughs> Ja pierdyle, co się dzieje z moim damage'em? To jest po prostu no niesamowite, słuchajcie. Damage 50 na chwilę, pyk. Dobra, mam chyba problem, słuchajcie, lekki. Muszę bardziej ostrożnie, kurde, że tak powiem, walczyć. Bo niestety sam się obijam dosyć mocno. Tak, no to ten tego. <laughs> Dzięki za oglądanie.